Cześć, witajcie serdecznie. Szybki taki materiał, to znaczy szybki materiał. Nagrywam z samochodu, no bo ważna rzecz się wydarzyła i tak postanowiłem, że po prostu nagram to z samochodu, żeby dzisiaj już móc to wrzucić. Do czego dążę? Chyba to jest taki pierwszy rok, gdzie mieliśmy dwa takie poważne przecieki. Mówię tutaj o tym, co się stało za czasów jeszcze chyba w wakacje to było. Już nie pamiętam zresztą, słuchajcie, ale chodzi o ten przeciek Microsoftu. No, na temat, na jakimi grami pracują, jakie konsole planują, co, kiedy i dlaczego. No i teraz był taki gruby przeciek Insomniac Games, hakerzy im się wkradli. Był jakiś czas temu news, wszyscy myśleli, że nic poważnego, kolejne jakieś, kolejne straszenie, a tu się okazało, że naprawdę grube wycieki, grube wycieki, oprócz tego, że wy, wypłynęło na światło dzienne to nad jakimi grami pracuje obecnie Insomniac Games, co dostaniemy, już ludzie się śmieją, że zostali studiem robiącym gry na licencji Marvela, no i trochę szkoda, bo mają fajny potencjał, mają parę fajnych marek, to znaczy w międzyczasie jest ich marka, czyli Ratchet i Clank, no ale jakby mamy X-Mena, Wolverina, Venoma, kolejnego Spidermana, także ostro w, Marve- w Marvela idą. Wiedzieliśmy o Spider-Manie, wiedzieliśmy o Wolverinie. Venoma po dwójce mogliśmy się domyślać. Venom ma być w postaci takiego D L C jak Miles Morales, no tam dziesięć piętnaście godzin, plus jakieś do-, dodatkowe, dodatkowe pewnie questy, więc taka mniejsza gra. No ale jednak, no i wiadomo o Wolverinie, wiadomo o Spider-Manie trzy, no i na, dopiero w dwa tysiące trzydziestym roku pogłoski o, na, na temat pogłoski, no znaczy już wiadomo, już licencje pewnie mają X-Men, e, pewnie już konsole nowej generacji, może crossgenowa gra, zobaczymy, zobaczymy. E, w gameplaye Wolverina, wy-, wyciekło od cholery gameplay Wolverina. E, co można powiedzieć? Nie będę oceniał grafiki, bo wiadomo, że to jest jakieś wczesne, wczesna, wczesny, wczesny etap produkcji i to widać gołym okiem. Na pewno bardzo dużo widać podobieństw do Spidermana. E, trochę tych gameplay sobie obejrzałem, ja się takimi rzeczami, słuchajcie, nie przejmuję, bo chciałem zobaczyć rozgrywkę, a i tak nie graficznie, finalnie i tak pewnie gra będzie świetnie wyglądać, dużo lepiej niż na tym to zaprezentowali. No ale jednak wrażenie mm, szablonów, y, tych samych skryptów, no jest mega obecne. Wygląda to bardzo momentami, bardzo podobnie do Spidermana, jak ten Wolverine się porusza, jak on przychodzi, jak skacze, jak biega po ścianie, jak staje na tej linie.
E, tu, tu jest bardzo Spider-Manowo. Walka, walka chyba będzie fajniejsza, bardziej brutalna. Widzę, że tam niektórym przeciwnikom potrafi odciąć rękę, wbić te swoje pazury, no i wiadomo, musiało to tak być zrobione. Sam też ma wbijane, wbijane tam widziałem miecze, katany, które później wyciąga, rzuca w przeciwnika. Jest też parę asasinowych trików, że spadając na dwóch typów, może od razu właśnie jak mają miecz, wziąć ich miecz, czy tam katanę i rzucić w kolejnego, więc bardzo fajny patent taki asasinowy. No zobaczymy, co z tego będzie. No na pewno będzie konkretna gra, na pewno w nią wejdę, ale na pewno jest dużo podobieństw do Spider-Manie. Zobaczymy, jak to będzie wymieszane. Raczej na, na, na ten moment jakoś bardzo się tym nie przejmuję. Eee, no i data premiery dwa tysiące dwudziesty piąty, szósty. W przyszłym roku, w tym teraz co ma być, mamy od Insomniac Games dostać jedynie ten dodatek, tą samodzielną produkcję Venoma. No, ciekawe, co jeszcze Sony szykuje. No na pewno, na pewno od trzecich deweloperów dostają, słuchajcie, Final Fantasy i Rise of the Ronina, więc zaczną fajnie, bo to zaraz po sobie, ale ciekawe, co oni szykują. Wracając jeszcze do tego, że ten leak miał też dużo takich rzeczy, słuchajcie, ja też wrzucałem pewne filmiki, pewne filmiki, pewne materiały, gdzie mówiłem, że tak wcale kolorowo w Sony nie jest, jak się, jak oni to przedstawiają. Ta sytuacja wcale nie jest taka kolorowa, jak, jak się nam wszystkim wydaje. I ten, ten przeciek to po prostu potwierdza, tak? Wiemy, że były bunty, że nie chcieli robić tych gier, usług, gdzie Sony zaczęło na to stawiać. Poniekąd może też rozumiem teraz, dlaczego Jim Ryan odchodzi z tonącego statku, też to dodawałem, ten statek trochę tonie i jakby te dokumenty to jasno potwierdzają. Nie jest tak kolorowo w Sony, jak nam wszystkim się wydaje, jak Sony tą sytuację nam przedstawia. Pomału mi się to zaczyna, słuchajcie, układać w całość, dlaczego te, te szukają kasy gdzie trzeba. Dlatego są te remastery, remake'i sprawdzonych produkcji, że wiedzą, że jest mały wkład, a dobrze im się to sprzeda. Bo inst-, in-, i inwestowanie w gry takich pieniędzy, nie wiem czy wiecie, Spider-Man dwa kosztował prawie trzysta milionów i kolejne gry mają nie mniej kosztować. Żeby się im zwrócił koszt takiej produkcji, to muszą grę sprzedać minimum sześć milionów egzemplarzy musi się sprzedać, żeby zaczęła się produkcja zwracać. To jest bardzo ryzykowne. Bardzo ryzykowne. Wiemy, że Ratchet i Clank nad takim rzeczom nie sprostał i się Insomniakom nie zwrócił. Spider-Man pewnie się zwróci. E, część tytułów na pewno się zwraca, ale Sony pomału rozumie, że nie może w ten sposób e, podchodzić, bo zjada swój własny ogon. Znaczy mam nadzieję, że rozumie, ale chyba nie rozumie, bo dalej ma zamiar tworzyć gry w, za tak e, ogromne budżety, więc to jest naprawdę troszeczkę, słuchajcie kochani, przerażające. Też wiemy, że to właśnie zarabia się najbardziej na akcesoriach, stąd może Sony też wydaje tyle tych akcesorii, gogle, nie gogle. Na hardware'ze Może też, może gogle to jest zły, zły przykład, ale słuchawki, pady, na tym się zarabia, na akcesoriach, na hardware'ze jakoś dużo się nie zarabia, więc też te reedycje, w to dużo inwestują, zamiast inwestować w gry mniejsze, większe. Właśnie oni sobie tym, że dają nam takie duże, świetnie wyglądające gry, które kosztują bardzo dużo pieniędzy, niepotrzebnie ludzie przyzwyczaili do tego. Zauważcie, że Microsoft nie wydaje tyle kasy na gry, na gry, stara się wydawać je w różnych, różnych kategorii, słabsze i lepsze te gry, ale nie próbują się za wszelką cenę utrzymać tej jakości. Dla nas graczy oczywiście powiemy, że no, no właśnie tej jakości nie ma, ale oni dobrze sobie zdają sprawę, że tak nie można, z tego się nie pojedzie. Dlatego mamy te usługi jak Game Pass. Dlatego starają się robić różne mniejsze i większe produkcje, żeby część mogło zarabiać na te większe gry, bo te większe gry po prostu teraz strasznie dużo kosztują. Więc mamy te rzeczy takie, że Sony, żeby im się... Też do czego wracam, jeżeli muszą sprzedać sześć milionów danej gry, to premiery pecetowe zagoszczą już na stałe. Być może niedługo się zrobi tak, że będą wychodzić day one na jeden i na drugi sprzęt, że już nie będzie to takiego. Aczkolwiek uważam, że raczej z tego nie zrezygnują, bo to jest taki temat, że utrzymują tą swoją patrzcie, no chcesz w tą grę zagrać, to zawsze najpierw zagrasz w nią na Playaku i rozumiem takie podejście, rok później na, na pececie, bo jest to bardzo P R-owe, słuszne podejście też do fanów, ale też mówię, te dokumenty pokazują, że nie jest tak kolorowo w Sony. Mm, te gry ich dużo kosztują, nie zawsze się sprzedają, a jak się nie sprzedadzą, no to zaczynają się problemy. Poza tym też wyniknęło z tych dokumentów to, że oni naprawdę się obawiają tego, co Microsoft to zrobił, przejmując Bethesda i Activision, że oni już się czują, że się, y, sami do to przyznali, ale tylko w dokumentach. Widzicie, nam tego nie powiedzą, bo nie mogą, bo by osłabili swoją pozycję, ale poniekąd już samo się to wydarzyło. E, mówią jasno, że tracą, e, tracą tutaj w, w tym wyścigu kontrolę. Microsoft zaczyna rozdawać po, pomału karty, robi to powoli, ale oni się tego obawiają i wiedzą, do czego to dąży. I tutaj Maciek fajnie, e, fajnie, słuchajcie, mm, nawiązał, bardzo ciekawy temat poruszył i uważam, że faktycznie tak może się stać, bo to jest naprawdę sensowne i lo-, logiczne. Mianowicie mm, znowu pojawiają się plotki, że chcą zrobić tak jak przy Xboxie trzysta sześćdziesiąt, że wydadzą go rok wcześniej, ale pewnie słabszego od, y, od szóstki, od Playaka. Y, nie miałbym nic przeciwko temu, jeżeli to byłoby tak jak teraz, czyli jeden, T dwa, jeden, dwa, trzy teraflopy. Myślę, żeby to jakoś bardzo nie wpłynęło. E, na pewno na tego Playa być może część gier wyglądałaby lepiej, ale jednak zbudowanie, e, e, tego wszystkiego rok wcześniej, pamiętajmy, co dało to trzysta sześćdziesiąt C, i wrzucenie i zrobienie czegoś takiego, jak Maciek mówi, czyli Maciek wspomina, że Sony Jeszcze do, na Call of Duty ma trzy lata. Na pewno w tym, na pewno w dwa tysiące dwudziestym czwartym wyjdzie jeszcze jedno Call of Duty, bo już jest zareklamowane, że wychodzi, mm, sorry, odbijam się, że wychodzi Black Ops. Eee, Black Ops robiony cztery lata przez Treyarcha, że to jest powrót do korzeni i być może w tym roku jeszcze wydadzą takie Call of Duty. Ale pomyślcie sobie to, tak jak Maciek powiedział, faktycznie. Eee, wydają to Call of Duty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a później Microsoft mówi, no to teraz przez trzy lata robimy Call of Duty. Przez ten czas Sony traci, e, to swoje prawa do Call of Duty i jest na łasce Microsoftu, a w tym momencie Microsoft wydaje nową konsolę z ekskluzywnym, odświeżonym Call of Duty. No przecież to by był taki strzał, że no naprawdę, no nie wiem, co by Sony musiało zrobić, żeby tutaj, no ja nie mówię, że to ich zniszczy całkowicie, słuchajcie, i Sony przestanie się w ogóle, e, liczyć, no bo oczywiście, że tak się nie wydarzy, ale moim zdaniem byłby to naprawdę mocny, mocny cios, który by spowodował, że Microsoft znowu, znowu by wró-, znowu by wróciły dobre czasy trzysta sześćdziesiątki. Tym bardziej, że kochani, no można mówić dużo, ale naprawdę na ten moment Microsoft ma dużo więcej możliwości w wydawaniu gier. Ma zapowiedziane dużo więcej gier niż Playark. Playark naprawdę, zobaczcie, gdyby nie Square, gdyby nie Team Ninja, no to byśmy na dzień dzisiejszy wiedzieli, że Venom wychodzi na PlayStation pięć i co poza tym, zaczynają się moim zdaniem takie naprawdę czarne chmury, yy, czarne, cza-, taka troszkę Sony się fa-, sami w taką burzę trochę, e, weszli, weszli, wszedli, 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 e, wszedli w taką burzę, czy może weszli, poprawcie mnie, nieważne, wiadomo o co chodzi. E, dost-, o, może inaczej, dostali się w taką burzę i pytanie, wpa-, o, wpadli w burzę i pytanie, jak i kiedy z niej wyjdą, bo naprawdę sami przyznają, że nie jest dobrze, boją się tego Microsoftu. Te leaki pokazały, że naprawdę te gry kosztują masę pieniędzy, musi się tego sprzedać, muszą wydawać te gry na P C, żeby żyć, żeby jakoś ten. I te sprzęty, moim zdaniem to też jest troszeczkę tak na pokaz. Nie no, wszystko jest w porządku, zobaczcie, przecież wydaliśmy dużo hardware'u, gry też jakieś są. Że to jest taka, słuchajcie, zasłona, a tam naprawdę nowe szefostwo, nowe rozwiązania, Microsoft rośnie w siłę, wujek Microsoft, który ma pieniędzy jak lodu, a oni tych pieniędzy jak lodu nie mają. No poniekąd zaczyna to im się po prostu ten grunt pod nogami trochę im się chwieje, no i ciekawe jak z tego, e, z tego wyjdą. Także naprawdę leak, który pokazał nam wiele, też pokazał nam ile gier na peceta sprzedają i widać, że to się opłaca i widać, że będą to robić i zresztą już to robią, e, i mówię, nie wiem czy day one, ale może się tak okazać, że jak będą mieli naprawdę nóż na gardle, to się zacznie okazywać, że gry ekskluzywne typowo na Playaka to będą przez trzy do pół roku, Trzy miesiące, pół roku, a później będą wydawać to na P C, no bo niestety trzeba, trzeba, bo naprawdę Microsoft, oni powoli, mają środki, oni sobie to powoli, powoli, ale idą w tym kierunku. A wracając jeszcze do tych gier, no słuchajcie, mają tego masę, masę zapowiedziane. Naprawdę, można mówić różne rzeczy, ale jeżeli zaczną te gry wychodzić, Hellblade, Clockwork, yy, Revolution, Avowed, State of Decay, yy, Everwild, yy, no tam jest ty-, tyle gier jest zapowiedzianych, yy, nie mam teraz, słuchajcie, rozpiski, yy, ale wrzucałem wam, no tam mają naprawdę Perfect Darka, jakieś kolejne Gearsy, no przecież tam jest tego tyle, że jak to zacznie naprawdę pokazywać, wychodzić, to naprawdę może być tak teraz, słuchajcie, że będą takie lata, że to Microsoft będzie wydawał po te dwie, trzy gry na rok, a Sony jedną, dwie, ale też bym się tym, kochani, nie przejmował. Zobaczcie, jak jest. Nawet jak Sony już wiemy, że wyda to Pro i nawet jakby miał, mieli ten gorszy okres z tymi grami, to i tak zawsze głównie się klepie w te multiplatformy. Przecież osiemdziesiąt procent, max dziewięćdziesiąt procent to jest spędzone z grami dostępnymi na wszystko. No jeżeli nawet wyjdzie te dwa, trzy, dajmy na to cztery ekskluzywy na rok, no to, to są tylko cztery gry. A całą resztę cioramy w inne, w inne, w inne zarąbiste tytuły, czy to na jednej, czy na drugiej konsoli, to multiplatformy. Na pewno powiem, że ten rok zdecydowanie, no to co mieliście Spidermana na Playaku, na Xboxie był Hi-Fi Rush, Redfall, Starfield i Forza. Więcej było tego na takich, mówię, wydanych gier typowo od nich. Wiem, że jeszcze był Final Fantasy wydany od Square Enix, ale to jest, no, no i co, jakbyśmy mieli, słuchajcie, kochani, tym żyć, to, to co to by było za życie? Mi szczerze po tych tytułach naprawdę byłoby trudno wybrać grę roku. Dobrze, że wyszedł Alan Wake dwa. Alan Wake dwa dostępny na wszystko. Szkoda, że nie wyszedł na krążku. Czekam, aż wyjdzie na krążku, bo czytałem, że się słabo sprzedał, więc mam nadzieję, że wydadzą na płycie i sprzedadzą go zarąbiście, bo ta gra powinna zarobić na siebie. No ale do czego dążę? No i tak cioramy w gry multiplatformowe, e, więc no Sony powinno się bardziej moim zdaniem skupić na... Zresztą też skasowali tryb multiplayera e, do Last of Us'a. Zobaczcie, jak to jest. Oni się boją tego robić, oni się boją tego robić, oni nie mogą sobie na to pozwolić, muszą klepać swoje gry. Microsoft się tego nie boi, bo ma pieniądze, a też widzą, jakie to jest ryzyko. Zobaczcie, ile gier, usług Microsoft musiał podnosić, pompować hajs, tracić na to czas, ale robili to, żeby wyjść fajnie do ludzi. Mamy Halo Infinite, mamy e, e, tych e, piratów, jak oni się nazywają, słuchajcie, Sea of Thieves, o, Sea of Thieves. Microsoft dużo w takiej grę usługi e, zainwestował i dużo musiał tego naprawiać, dodawać kontekstu, to naprawdę jest, to masę czasu i pieniędzy wymaga. I jak Sony moim zdaniem zobaczyło, jak Microsoft się z tym pieprzy, za przeproszeniem, albo ile teraz ma problemu Ubisoft z taką grą Skull and Bones, żeby to, żeby to, żeby to wydać, no ile jest to, ile to jest zachodu, a jednak bezpieczny singiel za dobrą cenę, a też tam też wyszło w ogóle, słuchajcie, sprawa taka, że ceny znowu Sony chce podnieść gierek, już nie osiemdziesiąt, a może sto dolarków. No mówię, szukają, patrzą, jedzą trochę własny ogon, no muszą się zastanowić, muszą wyjść z tego, naprawdę Sony musi zacząć robić mniejsze i większe gry, bo na samych dużych produkcjach za trzysta baniek jest to zbyt ryzykowne, zbyt ryzykowne, słuchajcie, i może być naprawdę krucho i nie pomoże, nie pomogą im inne, inne, jakby to powiedzieć, ich biznesy, to jak telewizory, nie telewizory i co tam Sony jeszcze robi, tak? Czym się tam jeszcze, ale chyba głównie dobrze stoją w telewizorach i w konsolach, konsole chyba najlepiej. No piątka się zarobiście sprzedaje, jadą jeszcze na tym, ale <laughs> słuchajcie, mogą przez piątkę pojechać, a później faktycznie zaczną sobie tych gier nawalać na, na łeb, na, narobią tych gier na nie wiadomo ile hajsu, nawydają tego, to się pomału zacznie nie sprzedawać, nie zwracać i w tym przypadku już tak czas zleciał, że Xbox wydaje tego nowego Xboxa z takim ekskluzywnym Call of Duty i Sony ma rękę w nocniku i jest naprawdę słabo. I może być krucho. Muszą zacząć, muszą zacząć coś robić. Może dobrze, że to wyciekło, bo da to Sony do myślenia i zrozumieją, że nie tędy droga, że trzeba, nie możemy samymi takimi świetnymi tytułami, świetnymi w sensie wysokobudżetowymi żyć, że muszą być też mniejsze gry, gdzie wkładają mniej serca, nie dostają takich zarąbistych ocen, dalej są dobrymi grami, fajnie się w nie gra i dobrze się sprzedają i potrafią na siebie zarobić, bo te duże produkcje, no słuchajcie, trzysta baniek. Ostatnio mówili, że Horizon kosztował dwieście, a tu Spider-Man trzysta baniek, Wolverine też ma ponad trzysta milionów dolarów kosztować. No jest to naprawdę horrendalne sumy. Eee, nie mówię, że to się nie zwróci, ale to jest ryzykowna gra, to jest ryzykowna gra i dlatego moim zdaniem Microsoft akurat to dobrze wie i te gry wychodzą na Xboxa raz lepsze, raz gorsze, a i tak na siebie zarabiają, bo taki Starfield, mimo że nie jest takim, takiej, takiej klasy grą jak Spider-Man, ja wiem, że Starfield jest większy, ale jednak no to nie jest ten, ten jakość, ten quality level jak gry Sony, ale zarobił na siebie i to właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. To ma, to jest biznes, pamiętajcie, że to jest biznes, tak jak Maciek też wspomniał, tu już widać, że Sony zaczyna, zaczęło działać jako korporacja, która liczy na nasze pieniążki i koniec, kropka. To wszystko, kochani. Trzymajcie się, cześć, yo!